Poczytajcie sobie komentarze, to oczywiście z innej półki, komentatora ze strony Platformy Obywatelskiej Tomasza Lisa, co pisze w swoim komentarzu w Newsweeku. Tomek, ile razy można wam tłumaczyć, żebyście wyparli się tego sekciarskiego myślenia, żebyście zaczęli wreszcie myśleć o tym, tak, PiS trzeba skończyć jak najszybciej. Natomiast jeżeli będą ludzie z PiSu, którzy pomogą odwrócić większość w Sejmie, to też będziesz wybrzydzał? Też będziesz mówił, ale nie, no przecież oni nie są z Platformy. Poczekajmy, aż Platforma będzie miała 70% i wtedy wjedzie na białym koniu i zmieni rzeczywistość. My się dusimy w państwie PiSu. My potrzebujemy tej zmiany teraz i my musimy ją zrobić. I możecie sobie oczywiście łapać mnie za słówka, możecie sobie oczywiście opowiadać, jak to teraz ja jestem największym problemem Platformy, mnie to nie interesuje. Po tej stronie, która jest, będziemy robili wszystko, mówię o opozycyjnej stronie, żeby zbudować takie przywództwo po tej stronie, żeby zbudować taką układankę po tej stronie, żeby ludzie na nowo w opozycję uwierzyli. I uwierzyli, że może być coś innego w Polsce dobrego, co jest spoza PiSu. I mi o to w tym wszystkim chodzi. Ja nie ślubowałem wierności Platformie Obywatelskiej. Ona jest potrzebna, ona będzie na polskiej scenie, ona będzie budowała swoje poparcie. To trzeba zrobić ze wszystkimi, którzy tutaj są, ale trzeba to wreszcie repozycjonować, bo pod rządami Platformy i pod rządami takiego mentalu, jaki dzisiaj mamy po tej stronie, siódmy raz przegramy z PiS-em. Tu chodzi o to, żeby ktoś to obudził i żeby całą tę sprawczość, która dzisiaj jest w ludziach dobrej woli, wreszcie popchnął do roboty. Jeżeli mamy wygrać w Polsce wreszcie wybory, to musi być jakaś nowa jakość, nowa odpowiedź i nowe ułożenie tych relacji. Musi być nowa geometria, bo jak będziemy do starego równania podstawiać cały czas te same stare zmienne, to nigdy nie dostaniemy nowego wyniku. Wynik zawsze będziemy dostawać ten sam, a my ad mortem defecatam będziemy się spotykać na tych live'ach i jojczyć, jak nam jest źle w państwie PiSu za 5, 10, 15 i 20 lat, zachowując się jak dziewica przez 80 lat siedząca na przyzbie i zastanawiająca się, dlaczego kawaler do niej nie przyszedł i dlaczego kawaler jej się nie oświadczył.